Cześć, ja jestem Benito, to jest kolejny odcinek z serii Final Fantasy VII Remake, na który was serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że to jest ostatni już odcinek misji pobocznych. Zostały nam dwa sekrety Don Corneo. Jeden podejrzewam, gdzie jest, ponieważ on jest gdzieś chyba w tamtym kierunku. Tak, bo tu są... To szliśmy, to było to rozbudowanie takie, gdzie Chocobo znaleźliśmy. A my musimy iść chyba do góry. I tam było jedno takie po schodkach, co się śmiałem, że door is locked. Wydaje mi się, że wreszcie tam będziemy mogli otworzyć. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest trzeci. A może się po drodze napotoczymy. Na razie jeszcze tak sobie pomyślałem, że nie mogę się dostać tutaj. Tam koleś nam mówił, że w gymie jest ten gościu, co nas przebiera. Może pójdźmy tam zobaczyć. Tak próbuję jakoś połączyć fakty,
I saw it with my own eyes. A public security team walked right into Corneo's mansion.
ponieważ naprawdę nie mam pojęcia, kto nam da ostatnią misję. A jednak. A jednak.
Cloud, how are you?
I was hoping you knew a way we could get topside.
Sorry, but it's not possible. Well, well. What do we have here? I can see you're someone who likes to train, to be their very best.
Me?
Your physique, slender yet toned, and that perfectly balanced symmetry. I can tell from a glance that you learned from the best there is. But your muscles look tight, which can only mean one thing. You're conflicted.
Tifa?
Excuse me. You're Tifa, right? While you're here, want to give Andy a run for his money? Work up a sweat, release some endorphins. It's the answer to everything, I promise.
I'm in, if you are.
Okej, super. Czyli mamy ostatnie zadanie. Challenge. Challenge.
All right then. The winner will be the one who does the most pull-ups.
Challenge, Andrea. Okej.
Let's not disappoint each other.
Krzyżyk, kółko, kwadrat, trójkąt. Krzyżyk, kółko, kwadrat, trójkąt. Krzyżyk, kółko, kwadrat, trójkąt. Okej.
That's how it's done. Not bad at all. You've got this, come on! Your form's looking good. I knew you could do it! That's how it's done. Not bad at all. You've got this, come on! Your form's looking good.
10 razy nam się udało wcześniej.
I knew you could do it! Not bad at all. You've got this, come on!
Kurde. Muzyczka, jakbyśmy z bossem walczyli.
That's how it's done. I knew you could do it! Your form's looking good.
Huh. You truly are perfection, my dear.
That's the way to do it.
Jej, udało się.
It seems you've bested me, Tifa.
I can't believe I won.
Your fiery passion pushed me to my limits and helped me to overcome my lingering stress and fatigue. I'll be taking the stage tonight in the best condition of my life. Thank you.
No, thank you for the same.
To commemorate the evening, I would be honored if you joined me on stage for a performance someday. <laughs>
Co, mamy do niego dołączyć? Clear it, clear it. Został nam tylko Don Corneo. Dobra. Podejrzewam, że wiem, gdzie jest to jedno miejsce. Już tyle razy tam się próbowałem dostać, że myślę, że wreszcie się tam dostaniemy. Przydałoby nam się przetransportować, może tam Chocobo będzie szybciej.
I saw it with my own eyes. A public security team an old man.
Ale naprawdę nie mam pojęcia, gdzie jest trzeci. Kojarzę coś, że był jedno było gdzieś w podziemiach, lochach jakichś. Tylko gdzie są te lochy? Jak tam wejść?
Oh, there y'all are.
Czy to było...
You're not gonna believe it, but the Chocobos are back.
Nie było tam, gdzie szliśmy tego potwora atakować?
We can finally resume services.
Gdzie zdobyliśmy róg?
I really owe you one.
Czy tam nie było właśnie tych drzwi? Ale nie przypominam sobie żadnych... Okej, moment. O, w którą stronę my to mamy iść? Gdzie to było? Kurczę. Dobra, trochę gilim... Ojej. No.
Keep waiting or go home?
Okej, i teraz tak szybko mapa. Ponieważ... Tu. Oje, no tak, Corneo, dobrze pamiętam. I mam nadzieję, że wreszcie tam się dostaniemy.
Home might be the better option.
W związku z tym
At this rate,
musimy iść tędy. Naprawdę, nic innego nie przychodzi mi do głowy. Co, poza tym cały czas wykrzyknik nam się świeci. Dlaczego? Zielony. Tam jest wejście jakieś? Nie może być. Dziwne. No dobra. Chyba że tam będziemy kończyć.
You're dead.
To jest związane z tego.
It's on you.
Guess it's my turn.
Steady.
W związku z tym uczymy kolejnego ataku. Dziękuję.
Gonna send you round the world and back.
Dziękuję.
No surprises there.
Keep it together.
Yeah, I'll do it. See ya.
Okej.
Don't say I didn't warn
Może to będzie szybciej niż myślałem.
Was never in doubt.
Kurde, to SmackDown mocny atak jest. Dobrze idę? Powiedzmy, ale nie tędy, a pójdziemy tędy. O właśnie.
Bring it.
O kurde. Ty, to nie są te takie... Nie, to nie są te chyba mocne. Nie, na szczęście nie.
Gotcha. It's over.
you. No, you don't.
Sloppy. That's it.
Właśnie, ojej! Skoro jest tu Barret, blisko ciebie ten leser, to...
Gonna send you round the world and back.
O właśnie.
Nothing to it.
Super, level up. Szybciej nauczymy się w takim razie ataku. Muszę wrócić wreszcie do twojego strzelania, Barret. Potrzebny mi jest jeden shooter. No, tak jest. Tak czułem, że to jest to. Ale patrzcie, tyle nie mogę tworzyć, tyle nie mogę tworzyć. I dopiero teraz. Moogle Medal, super.
Pełno Moogle Medal. Okej. Adrenalina. High Potion, Moogle Medal. Będę musiał... Rubitiera. Będę musiał podejść do tego chłopca. Powymieniać znowu trochę Moogle Medal. Fused Booze. Okej. Yeah! 3000 gili, yeah! Troszkę pieniążków nam się przyda. Dobrze, mamy zaliczone zadanie Secret Don Corneo. Czy nie mamy zaliczonego? Mamy. Haha. I teraz tak. Tu jest sektor szósty. Zejdźmy, może spróbujmy do tych podziemi, bo mówię, kojarzę, nie jestem pewien gdzie, ani innych lochów nie kojarzę. Były jeszcze lochy, chyba że to są te same, ale już nie pamiętam. Jak schodziliśmy Barretem, drużyna się rozdzieliła. Tam były jedne lochy. Jak robiliśmy podmisję wcześniej, to tam walczyliśmy z Alabosem. Tam po lewej chyba były właśnie jakieś takie drzwi. Czy jeszcze jakieś były? Były jeszcze jedne lochy. To był taki jakby akwedukt wodny czy coś. Akurat złe słowo, akwedukt wodny, ale coś takiego właśnie jakby kanały. Ale to już w ogóle nie mam zielonego pojęcia, gdzie to było. Nie pamiętam. Nie, ojej.
This won't take long. Gotcha. That's it.
O, prezeret jest.
It's on you.
W związku z tym... Dobrze było, Baret. O kurde, nie masz ataku.
Oh, you in trouble now.
W związku z tym użyj Smackdowna. Tylko wstań szybciutko. Yeah. O, dobrze, przez przypadek go trafił, ale jest.
Oh, you gonna feel it.
Ile ci brakuje do nauczenia się, co? Cloud ma już wszystko, nie? Tak jest. Barret jest dopiero 60%. I Tifa chyba wszystko ma. Tak.
Ain't got
Okej. Okej. Łóżko? Nie łóżko, Boże, ten. Ławka.
nothing on me.
Okej, wróćmy do przystanku Chocobo. I wróćmy do tego placyku zabaw, gdzie przechodziliśmy z Aerith, koło
Okay, let's go.
Deal with that.
Guess it's my turn.
którego przechodziliśmy z Aerith.
Ain't no thing. How'd you like that? Don't say I didn't warn you.
Smackdown! No.
Just like that, okay?
Just like that, tak.
You're dead.
Need my help, do you?
Jezu, dlatego wolę strzelać. Wiem, że mocny atak jest, ale wolę strzelać.
Get your ass out of here.
Nauczył się, nauczył się. Dobra, to możemy szybko pokończyć.
I'm counting on you. See ya.
I możemy wrócić do naszej broni. Super. Big Berta, cześć. Oj, I miss you, my darling.
Keep those gloves up.
Sure thing, Coach.
Tęskniłem za tobą. Big Berta. Przystanek Chocobo, przystanek Chocobo. Jest.
Are all these people planning on sitting here all day?
To było gdzie? Tu, tu.
Come on, let's ride!
Okej. To jest ta lokalizacja. Do podziemi tak. Teraz jest dobre pytanie. Tu jest jakaś blokada. Nie wiem, idę próbować w ciemno. Nie wydaje mi się, że to tu, ale... To jest droga zablokowana. Nie no, raczej nie tu. O, człowiek stoi jakiś.
And you take care of the monsters in the underground lab?
No właśnie ten znak. Dlatego myślałem, że tu jest. Dobra, wypocznijmy szybciutko.
Okej. Okej. Aha, to jest zablokowane. No i nie wydaje mi się, żeby to tu było. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. To była walka. Może tu nie było przejścia przecież. Nie, nie ma sensu tam iść. W sumie, moi drodzy, jest jeszcze jeden kanał. Tylko przecież jak spadaliśmy, jak byliśmy u Dona Corneo przebrani, spadliśmy do kanału. Tylko że tam mamy też główną misję i boję się, że... Zaryzykuję, choć boję się, że możemy przez przypadek ominąć tą podmisję. To jest Wall Market, ok.
Come on, let's ride.
O, już? Okej. No dobrze, to spróbujmy, zaryzykujmy.
See that crowd over there?
No tak, to w sumie to jest drugi. To jest ten kanał, o którym na początku myślałem.
I saw it with my own eyes.
Tak, tak.
A public security team walked right into Corneo's mansion.
Myśmy liczyłem, żeby tam było coś z pompowaniem czegoś, ciśnienia czy coś i męczyłem się. Nie wiedziałem, co mam zrobić tak naprawdę. Tak, to będą te kanały. Myśmy wtedy grali Cloudem, Tifą oraz Aerith. To by było to. No dobra, zobaczymy. No dobrze. I wchodzi wredna melodia?
No one's home.
Nie? Okej, szybko pozwiedzajmy. To nie ma nic, tutaj coś jest. O, proszę, mamy pojemniczek. A w nim Fury Ring. Za chwilę sobie posprawdzamy w wolnym momencie. Okej, teraz tak. Może po kolei, co?
O, to jest ten obleśny pokój. Ludzi Corneo. No dobrze. Gdzie chcieli nam obomacać dziewczyny. Fu. Okej. Drzwi numer 2. Te czy tamte należały do Corneo? Oho.
Long time no see. What brings you back here?
Well, we need to find a way to get topside as quickly as possible. And we figured Corneo ought to know one.
Is that so? In that case, I can help.
You serious? Then tell us.
Follow me.
Let's just hear him out.
So, what's the deal with the hole?
Unfinished business. If you three give me a hand with it, I'll give you what you need to get topside.
You want us to go back into the sewers with you? What's down there?
Corneo's hidey hole. That's where I'm headed.
You're not gonna try to screw us over, are you?
If that's what you think, walk away. I'll find somebody else to work with. And you'll have to find another way to get topside.
All right. We're in.
Say what?
He betrays us, he dies.
Fine by me.
He means it.
I'll tell you more after we've climbed down. When you're good to go, let me know.
Jak będziemy gotowi, zobaczmy jeszcze drzwi numer 3 na szybkiego. Bo powiedziałem, że chcę jak najmniej ominąć. Dlatego też zobaczmy drzwi numer 3.
O! Bo patrzę na mapę. Właśnie, widziałem, że coś jest. A, to są te alalochy, w których... Pokój tortur, zabaw, tak? Czy jak to tam zwie? Ktoś potrzebuje pomocy? Hej? Kto? Gdzie? Uuu, ten chłopaczek.
Help somebody!
Nie ma nic, nie ma nic.
Hey!
No co, bidulku. Torturowali cię?
Help some... Huh? You mother... I mean, hey there. Would you mind helping me out? I'm kind of in a bind, as you can see. Thanks, you guys. Man, these jerks from Shinra showed up out of nowhere. Accused me of leaking information and called me useless. And well, the rest is history. <laughs> Well, anyway, thanks for helping me out. Peace out!
Jaki grzeczny. Podziękował. Materia przy okazji. Kolejna materia czakry. Może by porobić szybką powymianę na materie, które, żeby trochę poulepszać kolejne. Okej, to między odcinkami zrobię. Powymieniam materię, żeby nie zajmować czasu na odcinek za dużo. Wolę, żeby w odcinku była konkretna rzecz niż zajmowanie się przestawianiem. A będę tylko przestawiał materię, dlatego nic się nie stanie, jak zrobię to później. Drzwi, nie można ich otworzyć. Okej. No dobrze, to było to, a my chcieliśmy iść jeszcze do drzwi numer 3. Czemu nie biegniesz? Halo? Cloud, co się dzieje? Okej. A w pokoju numer 3 jest? Wybaczcie, po prostu no brakuje mi tej melodii. Jak mnie kiedyś drażniła co chwilę, tak teraz brakuje mi. No ale będąc dzieckiem, no jak zaczynałem w to grać, to wiadomo, no dzieci raczej nie są cierpliwe, więc Byleby szybko, byleby zrobić, byleby przejść. No a teraz bardziej stawiam na eksplorację. No ale tak, to są kolejne drzwi, których nie mogę otworzyć. No ale dobra, nie ma nic więcej, więc wracamy do drzwi numer 2. I schodzimy do podziemi. Czas najwyższy. Miejmy nadzieję, że właśnie w tym miejscu będzie Corneo Secret 3, numer 3. Tak, bo to jest ostatnie. Ostatni dzień. Ostatnia noc. Ha. Okej. Więcej drzwi nie mogliście dać? Tak, jestem gotów. Może z tej strony. Cześć.
You guys ready?
Yeah, we are ready.
Okay. Follow me.
Seriously, what's the deal with the hole?
It's a trap for the Don's enemies.
What?
No one's ever gotten out alive. Well, until recently, that is.
You are gonna hold up your end of the bargain, right?
Long as you hold up yours, yeah.
I don't trust you and I don't like you. So if you so much as breathe in a suspicious way, I'll turn that face of yours into a honeycomb.
I'd save your bullets for the monsters if I were you. Some are a lot tougher than you'd think. Hate to say it, but I can barely take them on my own. You, on the other hand, shouldn't have any trouble, am I right?
Let's get this over with.
Okej. Sektor 6 Sewer. Ale dalej nie wiem gdzie. Czy będzie, czy nie. No dobra. Tu mamy pojemnik jeszcze. Eter.
Head for the trunk line. It marks the border with Sector 7. You three lead the way. I'll follow a short distance behind.
No dobrze, trudno. Najwyżej skończymy tą misję poboczną. Liczę na to, że tu znajdziemy ten sekret Dona Corneo. Ostatni, więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę. No i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!